Wiemy, że są to derby. Całe środowisko piłkarskie, kibicowskie czekało na ten mecz wiele lat. Za ten mecz nie przyznaje się więcej niż 3 punkty. Jedziemy po 3 punkty, tak jak zawsze. Wszyscy moi zawodnicy są do mojej dyspozycji. Na drobny uraz narzeka jeszcze Janowicz i Morawski, ale do niedzieli na pewno będą na 100% i mam wszystkich zawodników do swojej dyspozycji. Nie ma żadnych absencji za kartki żółte czy czerwone. Moi zawodnicy chcieliby, aby kibice naszego zespołu, naszego klubu byli z nami na trybunach. Dla mnie jest to coś niezrozumiałego. Buduje się od wielu lat sektory dla kibiców gości, klatki, zabezpieczenia, podwyższa się, polepsza się infrastrukturę, która potrzebna jest do zdobycia licencji przez klub. Całe środowisko kibicowskie i piłkarskie i całe byłe województwo słupskie czeka na to spotkanie. Jedną dziwną decyzją. Ten mecz zobaczy tylko 1000 kibiców i to tylko z jednego klubu. Nie wiem, komu przeszkadza to, żeby kibice obydwu zespołów zasiedli na trybunach i głośnym dopingiem wspierali swoje zespoły. Dla mnie sytuacja przedziwna, kuriozalna. Ale musimy sobie z tym poradzić i na pewno sobie poradzimy. Zespół wytłumaczył sobie kilka rzeczy po tej, no, bądź co bądź fatalnej porażce ze Sztumem. Nie ma co już o tym pamiętać, to już było. Jest kolejny mecz, kolejne 3 punkty do zdobycia. I jedziemy po zwycięstwo do Słupska.